Witajcie serdecznie na kanale Zrób to sam. Mam dzisiaj dla Was eksperyment. Zobaczymy, czy da się pofarbować tulipany. Mam tutaj sześć tulipanów, które są praktycznie białe, bardzo jasno różowe oraz trzy barwniki spożywcze. Mam niebieski, czerwony oraz żółty oraz trzy szklanki, do których w, z wodą, które za, zafarbuję barwnikami spożywczymi. Teraz do każdej ze szklanek włożę po jednym tulipanie, a trzy pozostałe rozetnę tutaj wzdłuż łodyżki i wsadzę do dwóch szklanek naraz. I wkładamy tulipany. Teraz rozcinam łodyżki tulipanów i te powędrują do dwóch szklanek naraz. Tutaj mam trzy szklanki, sześć tulipanów. W każdym kolorze jest po jednym całym tulipanie i po dwóch połówkach. Nabiłam te przepołowione tulipany na patyczki drewniane, żeby były bardziej stabilne i żeby się nie przechylały. I teraz zostawię całość na około jeden dzień, na całą dobę i zobaczymy, jaki będzie efekt. Upłynęło szesnaście godzin, już widać pierwsze efekty. Na przykład żółty wyszedł bardzo ładnie. Tutaj widzimy ciemny żółty kolor. Szczególnie na dole jest wyraźny i ciemny. Jeśli, jeśli chodzi o inne tulipany, to efekt nie jest aż taki wyraźny, ale na przykład ten, który jest pomiędzy żółtym i niebieskim, ma z jednej strony lekki odcień niebieski, z drugiej strony lekki odcień żółty. To widać szczególnie na żyłkach, które są na płatkach.
Niebieski tulipan, ten, który był cały w niebieskiej wodzie, to akurat z nim się jeszcze nic nie stało, jeszcze nic nie widać. Może jakieś takie niebieskawe linie, ale poza tym nie zmienił koloru i trzeba dłużej poczekać na efekt. Teraz pokażę Wam jeszcze tulipan z czerwonej szklanki. Ma bardzo jasny odcień różowawy. Widać pierwsze efekty, ale mam nadzieję, że jeśli trochę dłużej poczekamy, to za-, zabarwi się na ciemno-czerwono. Za parę dni zrobię kolejny update. Pokażę Wam, jak wyglądają efekty po paru dniach. A tymczasem mam nadzieję, że ten eksperyment się Wam podoba. Zachęcam Was do zrobienia własnego eksperymentu z farbowaniem kwiatków. Zachęcam Was również do subskrypcji naszego kanału, oglądania innych naszych film-, filmików i do następnego razu. Cześć!